Yo, siemanko, z tej strony ProPlay. No i tak jak słyszeliście w poprzednim filmie, to jest kontynuacja tej gry. Ironhide już trochę ulepszyłem. To jest Transformers Autobot Stronghold Ultimate Arcade, czyli taki LG Game. Dla przypomnienia, jak nie oglądaliście poprzednich filmów, które polecam, bo widzielibyście, jak to się wszystko zaczęło. To jest ten taki telewizor jakby i go trzeba chronić. Tu jest taki pasek z jego życiem. I ten telewizor musi przeżyć wszystko. Najpierw postawiłem Ironhide, bo takie samolociki tu też latają, żeby to po prostu było lepiej, nie? I to się ulepsza wszystkich. Teraz zasięg się mu powiększył, bo takie ulepszenie kupiłem jakby za takie pioruniki, to się nazywają sparki i to są tu one. To zamiast sparków powinny być według mnie kostki energonu, bo to byłoby bardziej sensowne. I teraz słuchajcie, już mamy tu, odblokowałem w poprzednim odcinku, słuchajcie, Optimusa Prime'a. Także jak napiszecie w komentarzu Optimus Prime, to przypinam serduszko. No i ten. Stawiajcie lajka, suba, bo po 50 subskrypcji lecimy po piosenkę. No i nagram wam tam jakiś rap, bo Hot 16 też chciałem nagrać, tylko mi po prostu jakby opóźniło się, bo tekstu nie miałem wymyślić. Muzykę już se znalazłem, beat cały, tylko tego, no. Tylko tekstu mi się tam nie chciało za bardzo pisać. No i tutaj już mamy ulepszonego Ironhide'a, dlatego tu postawię jeszcze Bumblebee'ego, tu Bumblebee'ego, tu zrobię taki korytarzyk jeszcze. I wtedy zbieramy, słuchajcie, na Optimusa Prime'a. On jest za 50 sparków, ja mam na razie 7, a film trwa 2 minuty na razie, więc myślę, że dzisiaj postawimy, słuchajcie, Optimusa Prime'a. Ja polecam bardzo tą grę, żeby ją znaleźć, wystarczy wpisać Transformers LG Game, ale nie da się w nią grać, jak się nie ma Adobe Flasha. To jest taka jakby wtyczka, to trzeba kliknąć, zezwolić i się odpala gra. Ja tu kolejną falę już sobie wywołam. O nie, to są takie jakby maszyny prawie niezniszczalne. Bardzo ciężko je zabić, o tak powiem. Ale myślę, że oni tutaj se poradzą i oni, ale to One, znaczy no jedna do telewizora pójdzie. W sumie już byłoby nawet dobrze, gdyby trochę zabrali HP telewizorowi, bo przez 3 odcinki, słuchajcie, telewizor nie doznał żadnych obrażeń, a ja nie musiałem przegrać. Mój rekord to jest, słuchajcie, zginięcie w 50. fali, a na razie mamy 30. falę. No i ten, to tak jest, tam taka fajna gierka, że się strzela. I tutaj, nie, oni zabiją tą maszynkę. Nie będę miał zadanych obrażeń. Mówiłem, że zabiją maszynkę. Tak jak mówiłem, zrobię taki jakby korytarzyk z Bumblebee, bo te szczurki jak będą, one się też wzmacniają i jak one będą iść, to one zdążą być może nawet tu dojść i dlatego te bee byłoby też dobrze ich poustawiać, żeby tak na wszelki wypadek podobijały wszystkich. Tu robię taki tunelik jakby, że bee są tutaj, bo taki tunel, że roboty są z dwóch stron, są bardzo skuteczne takie tunele, bo obrażenia są podwojone. I Ratchet, czyli ten taki zielony, podobny do Bumblebee'ego, co jest tu, ma takie jakby, no, że on nie bije samolotów i on ma takie jakby rakiety, że nie sięgają chyba tych samolotów i tylko dlatego, możecie nawet zobaczyć, tylko Ironhide, czyli te niebieskie, będą bić samoloty. No i ten. Ja polecam sobie w to zagrać, wtedy zobaczycie sami, jakie to jest fajne, bo oglądając to tylko się dowiedzieliście o takiej grze, no chyba że już wiedzieliście, a nawet graliście, no to bardzo fajnie. I możecie też napisać w komentarzu, czy wam się podobała ta gra. I możecie też napisać, czy ja w to dobrze gram, bo jak gram w to źle, no to bym chciał wiedzieć, jak grać dobrze, bo ja to, co tu robię, to co tutaj ten, to wiem z własnego doświadczenia, bo budowałem to doświadczenie, gram w tą grę, no powiem wam szczerze, znam ją od jakichś 3 lat, a takie mega dobre, fajne gierki zaczęły mi wychodzić o jakieś 5 miesięcy temu. I to tak fajnie jest, że te Transformersy muszą powybijać wszystkie Decepticony tak, żeby one nie zdążyły dojść do telewizora, bo jak dojdą, to będzie taki dźwięk jakby i wtedy telewizora HP spadnie o ileś tam i telewizor będzie słabszy. Tutaj Bumblebee'ego postawimy, kolejnego. I dla spowolnienia tutaj Jazza. I zbieramy, słuchajcie, na Optimusa Prima.
Także jak się nie uda dzisiaj, to sorry, ale w kolejnym odcinku powinno się udać. Ale ja myślę, że dzisiaj już skończymy nagrywanie z tej gry, bo tego się nie da zastopować, tej gry jakby. Chyba że się da. Nie, spacją się nie da, kliknięciem się nie da. Także... O, widzicie? O to mi chodziło. I te Bumblebee teraz będą dobijać. Film trwa 6 minut, także zostało nam coś koło 2-3 minut i będę musiał się żegnać z wami. Ale to nie szkodzi, bo wy i tak będziecie mogli ten film oglądać masę razy i to będzie tak, jakbym się z wami w ogóle nie pożegnał. Nie. Tutaj ustawię sobie Ironhide'ka i on będzie pomagał, jakby jak boty będą mieli duże HP. I nawet będzie tu sięgał, także jak ktoś tu będzie, to też będzie zadawał obrażenia i to jest przydatne. Tego nie trzeba ulepszać, bo on tu stoi tylko tak jakby do obijania, nie? Mamy 12 sparków, a Optimus ten, o tutaj co jest, jest za 50, także ja nie wiem, czy damy radę. Już wezmę Send Next Wave, chyba że tu będą samolociki, to nie powinienem brać. No właśnie, nie powinienem brać, bo te będą mieli mało czasu, żeby się otrząsnąć. Okej, tu jeszcze Ironhide'a postawię też, żeby tylko obijał te samolociki lekko. Bo ulepszone na maksa tylko boty biją dużo. Aha. Tutaj postawię Biego, żeby też pomagał trochę Ironhide'owi temu. I tutaj też Biego postawię. O, i widzicie, uderzyli w telewizor i HP zjechało się. I to jest tak, że muszę tu postawić Bumblebee'ego, a tu Jazza, żeby się spowolnili, żeby mieli więcej czasu oni na dobicie ich. Kolejną falę biorę. I słuchajcie, myślę, że to będzie przedostatnia fala na dziś, a może i nawet ostatnia. Także w kolejnym filmie zaczniemy grę od początku, także myślę, że to będzie też fajne, bo będzie jakby dwie gry i będziecie mogli potem pisać w komentarzach, w której poszło mi lepiej. Bo ja może i nawet sam nie będę mógł tego ocenić, bo w dwóch pójdzie mi jednakowo dobrze. Także słuchajcie, ja się z wami będę żegnać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo po 50 subskrypcji lecimy po piosenkę, nagram dla was jakiś rap, a my się już żegnamy. Cześć!